Działający od niedawna przy Bibliotece Publicznej Miasta Gniezna klub sympatyków języka angielskiego Tea Time na lato swoje spotkania przeniósł do Latarni na Wenei. Spotkania mają dawać możliwość porozmawiania po angielsku o ich codzienności, pracy, pasjach, jedzeniu i czytanych książkach.
Tea Time, klub, który zaczął się w bibliotece, ale na czas wakacji przenosi się na Latarnię na Wenei. Są to spotkania ludzi, którzy chcą porozmawiać po angielsku. Którzy na przykład, nie wiem, swego czasu pracowali w środowisku anglojęzycznym albo byli gdzieś za granicą, a teraz nie mają okazji z tego języka korzystać. Więc żeby ten język nam nie zardzewiał, nie uciekł, to właśnie po to się spotykamy, żeby sobie po prostu porozmawiać po angielsku. Z reguły nie mamy jakiegoś określonego tematu. Temat wychodzi sam z siebie. Czasami ja pozwalam sobie coś przygotować, ale naprawdę rozmowy zawsze, zawsze idą, toczą się własnym torem. Ktoś coś dorzuci, ktoś coś powie, rozmowa za tym podąży. Naprawdę tutaj spokojnie, na luzie to traktujemy. Ja nie czuję się w obowiązku przygotowywać tematu. Zawsze uczestnicy czymś ciekawym nas zaskoczą i te rozmowy bardzo fajnie się toczą na przeróżne, przeróżne tematy. Nie ma słownika, nie ma ćwiczeń z gramatyki, nie ma prac domowych. Po prostu staramy się mówić i stosować coś, co ładnie się nazywa imersją albo zanurzeniem w język. Po prostu przychodzimy, słuchamy, uczymy się od siebie nawzajem przez aktywne słuchanie, przez prędzej czy później rozmowę, uczestnictwo w rozmowie.
To jest doskonały sposób, żeby przypomnieć sobie język i przede wszystkim, żeby zacząć go używać, bo na co dzień, no umówmy się, że mało kto rozmawia po angielsku, nie ma po prostu z kim. A tutaj spotykamy się na luzie, można poznać ciekawych ludzi, których bym nie spotkała w żaden inny sposób. Ci ludzie mają różny poziom języka i czasami jest tak, że kiedy ktoś przychodzi, na początku boi się odezwać albo się wstydzi, ale kiedy posłucha nas przez jakiś czas, no to potem zaczyna się odzywać, no i mówi coraz lepiej, poznaje nowe słowa i no generalnie zapraszam, bo jest tu świetnie.
Zadajecie sobie pytania. Jakie to są pytania?
No na przykład jaką książkę ostatnio czytałeś, albo jaki film ostatnio obejrzałeś. Wiele z nas potem ogląda te filmy albo czyta te książki, o których usłyszeliśmy, albo jaka jest twoja ulubiona potrawa, albo co tam słychać u ciebie w domu, albo jakie były twoje relacje z rodzicami. Rozmawiamy naprawdę na różne tematy, no i dzięki temu poznajemy się lepiej. No i to jest też ciekawe, dlatego że ci ludzie są z różnych miejsc i też przychodzą do nas ludzie młodzi, ludzie w średnim wieku i ludzie starsi, którzy inaczej nie mieliby może okazji spotkać się i porozumieć. To łączy no, pokolenia, łączy ludzi, którzy inaczej by się nie spotkali. Można się tutaj rozgadać, także serdecznie zapraszam.
Tea Time zaprasza na swoje spotkania w poniedziałki o godzinie 18.